Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym nagraniu y, chcę omówić sytuację na Bitcoinie, czyli aktualizację mo mojej wersji y, tego, co się będzie działo w najbliższych dniach. I pokażę Wam na wykresie mniej więcej, czego oczekuję oraz, y, oraz dlaczego uważam, że czeka nas za chwilę korekta, y, na, na którą tak długo czekałem. Także zapraszam. No dobrze, słuchajcie, więc tak, jeśli chodzi o aktualną sytuację na Bitcoinie, to tak. Ja generalnie sprawdzam sobie to, co się działo w poprzednich hossach i na podstawie tego jakby yy, korzystam z tego jako odniesienie. Nie jest to może przewaga, ponieważ ja nie szukam jakichś specjalnie podobnych miejsc ultra, tak, yy, gdzie się te yy, wykresy, wykresy są na tyle podobne. Ja po prostu przede wszystkim używam mierzeń FIBO, tak, czyli czy zgadzają się pewne poziomy, na których cena reaguje. I słuchajcie, tak właśnie jest. W tym momencie, zobaczcie, jak sprawdzimy sobie hossę w dwa tysiące trzynastym roku, to możecie zauważyć, że tak, od tej korekty, czyli od poprzedniego szczytu do wykonania ponownie tej korekty musieliśmy czekać do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden procent, czyli taki typowy poziom FIBO w okolicach dwa osiem dwa osiem, dwa osiem dwa osiem, dobrze. Tak, czyli w tym miejscu dostaliśmy więcej w końcu tą korektę. Zobaczcie, przejdziemy dalej. Sytuacja wygląda bardzo, ale to bardzo podobnie. Czyli mieliśmy szczyt, spadek i znowu przy poziomie dwieście sześćdziesiąt jeden dwa osiem dwa osiem dostaliśmy korektę tą, tak? Czyli powtórzenie tej korekty. I tutaj jeszcze przede wszystkim zwróciłem uwagę na to, już Wam pokazuję dokładnie, jak to wygląda. Tu akurat się troszkę jakby oczekuje tego podobnego ruchu, a chociaż nie musi się on wydarzyć, tak? Ale, ale go mniej więcej oczekuję. Mówię o tym ruchu tutaj. Zaraz Wam powiem, dlaczego dokładnie go oczekuję. Zobaczcie, jeżeli sobie weźmiemy ten ruch tutaj, to mi brakuje w obecnym ruchu jeszcze o tego. Tego ruchu do góry, tak? W, w tej chwili dla, dlatego go oczekuję, ponieważ dałoby mi to piątą falę. Ona nie musi być, ale dobrze, jeżeli będzie. To by było takie, no po prostu lepsze, tak? No i zobaczcie, gdzie aktualnie cena się też znajduje przy w obecnej chwili, tak? Czyli mamy cały spadek z dwa tysiące siedemnastego roku stąd, czyli z dwudziestu tysięcy.
Mamy spadek, idziemy do góry i co mamy? Znowu mamy dwieście sześćdziesiąt jeden, okolice dwa osiem dwa osiem. I tu mi brakuje tego dociągnięcia do pięćdziesięciu, pięćdziesięciu jeden, pięćdziesięciu dwóch tysięcy okolic, tak? Aby to zaksięgować. Yy, pojawił się szum medialny. Dzisiaj, wczoraj. Nie pasuje mi to, że my już lecimy na dół. To znaczy może się to wydarzyć, bądźcie przygotowani na to, że to już możemy mieć tą korektę, czyli korektę o szesnaście tysięcy przynajmniej dolarów, która wydawałaby się, że jest straszną korektą, aczkolwiek w obecnej sytuacji, przy obecnych wzrostach, to jest, to wykona się i tak nadal płytka korekta. Ok? Teraz zobaczcie, dlaczego mówię, że oczekuję tego psztyczka małego stamtąd. Otóż jak przejdziemy sobie na interwał jednogodzinny, ok, to brakuje mi jakby jeszcze piątej fali, o której Wam mówiłem, chociaż tak jak też wspomniałem, nie musi się ona wydarzyć, ale dobrze, żeby była. Ok, teraz zobaczcie. Mamy pierwszą falę, drugą falę, trzecią falę, czwartą falę i ta piąta. Tu by było wspaniale, gdyby pojawiła się piąteczka, ok? Tu jest czwóreczka, tu jest trójeczka, tu jest dwójeczka, tu jest jedyneczka. I to by było ok. Mi, mi to wygląda na to, że oni próbują to wyciągnąć, tak? Dlatego, że w, w tej korekcie ta strefa popytu zadziałała. Ja Wam zaraz pokażę, jak tam pięknie na bardzo niskim interwale była ładna, ładna formacja świecowa na wolumenie, na R S I. Także jest szansa, że my to jeszcze wyciągniemy do góry, bo to by było zbyt proste. Mówimy wszystkim, że kupują bitcoina, tak, znane osoby pakują się w bitcoina, a cena automatycznie od razu idzie w dół. Ja wiem, że to ma tak zrobić, żeby to wykołować ulicę i ja wcale się nie dziwię, że oni chcą tu zjechać na dół, ale mi trochę ten poziom nie pasuje, ok? Dlatego, że w obecnej chwili, jeżeli bitcoin spadnie tutaj na dół, to zasięg spadku może być nawet dwadzieścia dziewięć tysięcy. Troszkę mi się nie chce wierzyć w taki zasięg, poza tym zepsuje to moją teorię, <laughs> bo może zepsuć, ale, ale zepsułoby to moją teorię o, yy, o danej korekcie, tak? I teraz tak, jeśli sobie to powiększymy, to możecie zauważyć taką rzecz i czego ja oczekuję. Pierwsza rzecz to albo dostaniemy korektę pędzącą, ok? I tu byśmy dostali tą korektę. W obecnej chwili to już jest, te kreski są podciągnięte trochę tutaj, to jest zasięg korekty jeden do jeden, ale z poziomów stąd, tak? Ok? To jest mniej więcej zasięg tego całego spadku z dwa tysiące siedemnastego roku na około szesnaście ka. I jeżeli by faktycznie ta cena podskoczyła jeszcze mi tutaj do góry, to te poziomy trzydzieści cztery tysiące, w najgorszym przypadku dwadzieścia dziewięć jest ok, bo o tych dołków mamy nienaruszonych, a to jest zasada taka, że musi być to, tak? Żeby było to nad i byśmy mogli wtedy pięknie zacząć, dopiero zacząć ten właściwy wzrost na Bitcoinie, który będzie powiedzmy trwał do, nie wiem, do lata, do sierpnia, tak, września yy, i to by było ok. Natomiast w najgorszym wypadku dostalibyśmy korektę nieregularną niżej. Jeżeli dostaniemy niżej, no to tak, w tej chwili przy obecnym poziomie no to wybilibyśmy overbalance, bo tu mamy w tym momencie overbalance i to mi nie gra. Ok? Jeżeli podbilibyśmy do góry tutaj, byłoby spoko. Tutaj mi to nie gra. To znaczy, yy, zaraz, bo zaraz się pomylę. Nie, stąd byśmy mieli tu, nie wybilibyśmy overbalansu, bo stąd byśmy mieli mniej więcej gdzieś to tu, ok? Czyli ten overbalance byłby niżej, spoko. Nie jest wybity, nie jest wybity, ale, ale jest taka sytuacja możliwa, że byłaby to korekta nieregularna i byśmy mieli wtedy nie szesnaście ka, czekajcie, jeszcze oczyszczę wykres, tylko wtedy byśmy dostali, zaraz wam powiem, yy, spadek nawet na poziom, czyli tu gdzieś mniej więcej liczyłem, byśmy spadek dostali na jakieś dwadzieścia jeden tysięcy. To jest dużo. Nie chce mi się do końca wierzyć, żebyśmy dostali taki na dwadzieścia jeden tysięcy. Bardziej mi się chce wierzyć na szesnaście, osiemnaście tysięcy, ale to z tego poziomu, bo z obecnego to jest troszkę nisko. Jest nadal możliwe, ale jest nisko, dlatego trzeba się nastawić na dwa scenariusze, ok? Yy, że może być tak, że to już spadamy, a może być tak, że dostaniemy jeszcze tego psztyczka, tą, tą piątą falę taką na zwieńczenie i jakbyśmy ją dostali, to już byłoby wspaniale, można wychodzić na chwilę z Bitcoina, poczekać na te szesnaście osiemnaście tysięcy i prujemy dalej. Dlaczego mówię, że to nie jest nic strasznego, że ta korekta miałaby się wydarzyć, bo tu wszyscy mówią o tym, że Bitcoin korekty tylko ma płaskie, no Boże, płaskie mówię, takie płytkie te korekty, nie powinny być takiej korekty, prawdopodobnie nie zrobi. Otóż zrobi, bo musi ją zrobić i koniec, kropka. Taka jest zasada. Tylko teraz pytanie, czy ta korekta faktycznie to jest taka straszna. Dobra, usuwam to Fibo. Mierzę sobie od dołka. Teraz zobaczcie. W przypadku, jeżeli korekta spadłaby... Dobra, włączymy narzędzie. Jak spadnie tu, nadal jesteśmy nad trzydzieści osiem i dwa, tak? W tym momencie, jak sobie weźmiemy tak, bo to jest przełożona ta korekta, czyli jak z okolic, dlatego mówię, że te pięćdziesiąt ka byłoby lepsze, bo jeżeli tu mamy pięćdziesiąt ka i stąd nam spadnie na sto procent, to nadal to się mieści powyżej trzydzieści osiem i dwa. Tutaj jeszcze mogłoby, powiedzmy, nie zaliczy sto dwadzieścia siedem procent, bo tutaj mamy mniej więcej sto dwadzieścia siedem procent, mamy sto czterdzieści jeden i cztery, czyli overbalance nasz. Natomiast jeżeli w te okolice spadnie, nadal jesteśmy powyżej zero trzydzieści osiem i dwa. To jest korekta płytka. No nikt mi nie powie, że to jest głęboka korekta. Głęboka korekta to jest gdzieś na poziom siedemdziesiąt, o tu, siedemdziesiąt osiem i sześć, siedemdziesiąt, to są, to jest korekta głęboka. Natomiast korekt, to jest korekta płytka. Jaki to jest problem, żeby oni zrobili sobie szesnaście czy osiemnaście ka i poszli do góry?
To jest nic strasznego, te dołki nie są naruszone, ok? Więc ja i tak wiem, że my dostaniemy tą korektę, bo musimy ją dostać, jeżeli to wszystko ma hulać, tak jak ma hulać. Także ja się spodziewam tej korekty, tylko mówię, ja jeszcze chciałbym ten pociągnięcie do góry. Jak go nie będzie, trudno, to jedziemy na dół. Widać, że już troszkę alty osłabły. Dzisiaj mocno zareagowały dość niektóre na no to takie delikatne obsunięcie, bo umówmy się, to nie jest jakieś straszne obsunięcie na sześć, na pięć tysięcy. Natomiast zaksięgowaliśmy czterdzieści osiem ka, tak? Bo nie ma co oszukiwać, zaksięgowaliśmy czterdzieści osiem, więc mogłoby już być, mogłyby być już spadki, ale jakoś mi się wydaje, że to jest taki niedokończony interes. Ok? Takie czterdzieści osiem, a gdzie ta magiczna pięćdziesiątka, na którą wszyscy czekają? Tego mi brakuje. Także może być, może nie być, ale wydaje mi się, że, że my to wyciągniemy do góry za chwilę. I teraz zejdźmy sobie jeszcze na interwał godzinny. Wam pokażę, o czym mówię, że tu fajnie ten klaster zadziałał. Ustawiony na strefę podaży, na tą czerwoną korektę, ok? Tu była pierwsza szpila, tu była druga, jeszcze próba. I zobaczcie sobie na interwale pięciominutowym. Super formacja. Super formacja, ja sobie tutaj wszedłem. Na spokojne, wyczekane. Ok. Zobaczcie. O, dobra. Proszę bardzo, jaka poranna gwiazda piękna. O tutaj. I to jeszcze na wolumenie na świecy, świecy doji oraz na tej wyciągającej, czyli negującej spadek, również wysoki wolumen, ok? I to wszystko jeszcze na niskim R S I poniżej trzydziestu. No nie ma lepszej opcji i nie ma pewniejszej opcji na wejście w buy. Ok? I na razie to działa. Ten buy działa. Yy, jeśli sobie zobaczycie, to wyciągają to. Zobaczcie, były próby, ale ściana. Moim zdaniem to jest do wyciągnięcia. Yy, są różne teorie, to bo to nie będę ukrywał, że bardzo dobrze wygląda już na spadki. Ta linia trendu tutaj. W zasadzie to już kanał. Zobaczcie, jaki jest spadkowy. I może tak być, że my tutaj gdzieś spadniemy już na tą korektę właściwą, ale mam cichą nadzieję, że jeszcze ten, ten skok do góry zrobimy. Byłoby to wspaniałe, ponieważ dostalibyśmy piątą falę, yy, o której Wam właśnie wspomniałem, tak? Czyli tu mamy drugą, trzecią, czwartą, dostalibyśmy piątą i moglibyśmy na spokojnie sobie spadać. Yy, czy jeszcze coś miałem wspomnieć? Yy, aha, o korekcie powiedziałem, tak? Pokazałem Wam korektę, mniej więcej jaką się spodziewam. Czyli właśnie w te okolice, tak byśmy dostali A, B, C i byłoby wspaniale albo pędząca, albo nieregularna. I tutaj nie ma innej opcji, tak? Ponieważ jest zasada zmienności korekt i jeżeli ja tutaj, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku ten spadek dostałem korektę płaską, to ja tej korekty płaskiej tutaj nie mogę dostać. I koniec. A w tym wypadku już, gdy wybiliśmy szczyt, to zostaje nam tylko korekta pędząca albo nieregularna.
Stawiam na tą pędzącą, ale żeby nie było tak, że wszyscy na nią liczą, bo wiem, że wszyscy na nią liczą, mogą nam zrobić psztyczka w nos i zrobimy głębsze zejście na korektę nieregularną, żeby jeszcze bardziej rynek wystraszyć. Natomiast dlaczego ja to mówię? Ja nie po to mówię to wszystko, żeby teraz shortować, natomiast żeby po prostu wiedzieć, w którym miejscu najlepiej wyjść z Bitcoina, przynajmniej z części, na przykład z pięćdziesięciu procent i sobie doodkupić na dołku. Bo myślę, że tutaj będzie gdzie? Tu już się dywergencja pojawiła. Yy, mamy spadeczek, tutaj będzie się nam korekta robiła. No, na to wygląda, że jeżeli nam ten hop teraz podskoczy do góry, cena do pięćdziesięciu koła podskoczy, no to hop nam się rozładuje bardzo ładnie na impulsie, czyli na impulsie spadkowym. Tak to zakładam i stąd ta moja teoria, ja się tej wersji na razie będę trzymał. Także mówienie, że tam, że media, że ktoś pakuje kasę i tak dalej, że nie pozwolą na taki spadek, to nie ma takiej, moim zdaniem nie ma takiej opcji, to tak nie działa. To wszystko powinno być spięte matematycznie, bez względu na wszystko musi być korekta, musi być realizacja zysków i, i tyle. Nie wyobrażam sobie jakoś teraz tego podjazdu do góry. No ale rynek może zaskoczyć, tak? Ja się na razie trzymam swojej wersji i zobaczymy, o, oby się ziściła. No dobrze, żeby tutaj nie przedłużać, w zasadzie wszystko, co chciałem, to Wam powiedziałem, czego oczekuję, dlaczego też z tych poziomów, tak? Czyli yy, na czymś się opieram, tak? To nie jest tak, że z, yy, tak sobie po prostu pomyślałem. Tu się wszystko zgadza, poza tym te wszystkie fale i tak dalej, poziomy, to jest, to jest wszystko na razie w ryzach. Także tak to wygląda. Ok, dobra, nie przedłużam. Yy, widzimy się w następnym nagraniu. Jeszcze wrócę na pewno do, do par walutowych i pokażę Wam, jak tam dalsza sytuacja na, na, na jenie, na Kanadyjczyku i na franku szwajcarskim. A tymczasem dziękuję Wam za wysłuchanie i do zobaczenia i cześć.